Dzisiejsza uroczystość, którą przeżywamy właśnie tu na Jasnej Górze, u stóp Matki Bożej, jest niewątpliwie wydarzeniem wyjątkowym w ciągu całego roku. Uczestniczymy w liturgii eucharystycznej dziękczynnej za tegoroczne zbiory plonów ziemi. W ludowym języku, pełnym miłości i wdzięczności do ziemi, to święto jest nazywane dożynkami. Drodzy rolnicy, jako przedstawiciele wsi i rolnictwa przybyliście z różnych zakątków Polski, aby uczestniczyć w tej wyjątkowej celebracji eucharystycznej. Ale wiemy, że wielu innych łączy się z nami za pośrednictwem mediów, które transmitują tę właśnie mszę świętą dożynkową na całą Polskę. Wszystkich bardzo serdecznie pozdrawiam. Przychodzicie tutaj przynosząc chleb, żniwne wieńce, warzywa, owoce i kwiaty, a wraz z nimi cały trud pracy, aby przez ręce Maryi dobremu Bogu wyrazić swój hołd wdzięczności za tegoroczne plony ziemi oraz aby prosić Go o dalsze błogosławieństwo pracy na roli i w prowadzeniu gospodarstw. Ten rok, jak słyszeliśmy już wcześniej, z pewnością nie należał do łatwych. Bezśnieżna zima, wiosna bez opadów deszczu, w konsekwencji wysuszona ziemia były na pewno złym prognostykiem. Na dodatek pojawiła się epidemia koronawirusa, a wraz z nią restrykcje w przemieszczaniu się, co w początkowej fazie prac polowych niejednemu rolnikowi utrudniało dotarcie do pól, zwłaszcza tych bardziej oddalonych. Wspólnie zaczęliśmy więc wzywać pomocy Bożej i Pan wysłuchał naszą modlitwę. Bo jakże mogłoby być inaczej? On nie opuszcza tych, którzy Go błagają. Nie opuszcza tych, którym powierzył swoją ziemię w troskliwą opiekę. I w odpowiednim momencie zesłał obfity deszcz. W efekcie prace na polu zakończyły się udanym żniwem i bardzo dobrymi zbiorami. Tak przynajmniej mówią rolnicy na Podlasiu, ale myślę, że podobnie jest i w całej Polsce.
Widocznym znakiem obfitych zbiorów są wspaniałe i bogate wieńce dożynkowe, których tutaj widzimy wiele u stóp Jasnej Góry, które zostały przyniesione do naszej Matki Królowej, aby w ten właśnie sposób wyrazić naszą głęboką wdzięczność za otrzymane Boże błogosławieństwo. Te wasze wieńce i wasza obecność w tym tutaj duchowym sercu Polski są znakiem waszej pracowitości i waszego przywiązania do wiary i do Boga. Nikt lepiej od was nie wie, co to jest ziemia. Jak ciężko trzeba na niej pracować, przewracając i przygotowując każdą skibę pod zasiew. Każdy, kto uprawia ziemię, wie, że trzeba wstać o świcie i pracować do późna w nocy, że niejednokrotnie nie można nawet marzyć o wypoczynku. Ale rolnik wie, rolnik sobie nie krzywduje. Rozumie, że tak trzeba i to daje mu poczucie szczęścia. I dzisiaj chcemy wam podziękować za tę pracę, za wasze poświęcenie, za to, że możemy być spokojni, że nigdy nie zabraknie nam chleba powszedniego. Słusznie ktoś napisał, że rolnicy to ludzie, którzy zawsze podejmowali trud zgodnie z kalendarzem naturalnym, bez obrazy Boga i ludzi, bez uszczerbku dla siebie samego i bez pogwałcenia przyzwoitości. Nie liczyli na mannę z nieba, szanowali zebrane w pocie plony, z pokorą znosili niedogodności, nawet klęski żywiołowe. Prosili w modlitwie o obronę i ochronę przed wojną, złym powietrzem, chorobami, plagą ognia i wody. Nie odważyliby się prosić o zbytki, dary niepoprzedzone solennym wysiłkiem. Rolnik, który pozostaje ciągle blisko ziemi, wie również, że bez Bożego błogosławieństwa na polu rosną bardziej chwasty i osty niż zboże. Dlatego swój byt i swoją pracę wiąże mocno z Bogiem. Przynajmniej tak dotychczas było. Uprawiając ziemię, oddaje chwałę Bogu i wypełnia nakaz Boży czynienia sobie ziemi poddanej i dzielenia się owocami swojej pracy z innymi.
Rolnik najlepiej rozumie biblijne słowa: kto skąpo sieje, ten skąpo zbiera, jak również daremne jest wasze wstawanie przed świtem i przesiadywanie do późna w nocy. Chleb spożywacie zapracowany ciężko, a Pan we śnie darzy swych umiłowanych. To słowa z Psalmu 127. Jako syn rolnika widziałem również wielokrotnie, jak mój ojciec, wychodząc z wiosną do pracy w polu, nie rozpoczął jej, zanim się wcześniej nie pomodlił i nie uczynił nad nią znaku krzyża, prosząc, aby Bóg szczęściem błogosławił. Podobnie i na jesień, zakończywszy prace polowe, dziękował Bogu za plony, deszcz, pracę i błogosławieństwo. Myślę, że podobnie czyniło i czyni wielu rolników również i w czasach dzisiejszych. Te piękne i wymowne gesty nas, jego dzieci, uczyły wielkiego poszanowania dla ziemi i dla pracy na ziemi. To była wspaniała katecheza, której się nie zapomina aż do śmierci. Podobnym gestem był kiedyś głęboko poruszony czcigodny sługa Boży, kardynał Stefan Wyszyński, na którego beatyfikację oczekujemy. W swoich wspomnieniach przypomina wydarzenie ze swojej posługi w czasie wojny. Pisze: we wrześniu 1939 roku gdzieś w pobliżu Dęblina spowiadałem w okopie żołnierza. Podczas gdy ten płakał, mówiąc, co z nami zrobili, w pewnej odległości od nas rolnik siał. Potem, gdy skończyłem swoją powinność kapłańską, podszedłem do niego i pytam: Panie, samoloty pikują, wszyscy uciekają, a pan sieje? Proszę księdza, gdybym zostawił to ziarno w spichlerzu, spaliłoby się od bomby, a gdy wrzucę je w ziemię, zawsze ktoś będzie jadł z niego chleb. Te słowa i ta postawa rolnika nie wymagają żadnego komentarza. One same w sobie są najlepszym komentarzem, świadczą o głębokiej miłości rolnika do ziemi i wielkim poszanowaniu chleba.
Tak było. Ale czy tak rzeczywiście jest i dzisiaj? To pytanie musimy sobie postawić. Dlatego, że często widzimy, że te postawy są również i inne, może nie licujące z tym pięknym świadectwem dawnych rolników. I dlatego w taki dzień jak ten, to jest w dzień ukoronowania całorocznego trudu, pracy, winniśmy wszyscy zastanowić się nad rzeczywistością i przyszłością, jaka kreśli się nad wsią, nad rolnikami i nad ludźmi uprawiającymi ziemię. Należy się zastanowić nad powołaniem do pracy na roli, a jeszcze bardziej nad właściwym korzystaniem i wykorzystaniem płodów rolnych. Są to pytania coraz bardziej naglące i coraz bardziej niepokojące. Zdajemy sobie sprawę, że wieś w wielu regionach Polski, w sposób szczególny widzę to na Podlasiu, masowo się wyludnia, a jej społeczność jest coraz starsza, że ziemia coraz bardziej zarasta, bo nie jest uprawiana. Nie jeden rolnik płacze rzewnymi łzami, gdy widzi, że ziemia, którą uprawiał w pocie czoła, teraz obrasta chwastami i cierniami, bo on sam nie ma już sił, aby ją obrobić i nikt po nim nie chce tego czynić. Dlaczego tak się dzieje? W dużej mierze to smutny efekt deprecjonowania wsi w dziesięcioleciach powojennych. Sukcesy odnosiła krzywdząca propaganda, która wpajała wykoślawione obrazy, że tylko miasto to progres, wolność szczyt marzeń, a wieś to bieda, zacofanie i alkohol. I na dodatek wiara. W efekcie tego młodzież zaczęła masowo wyjeżdżać do miast, zacierając wokół siebie ślady swojego chłopskiego pochodzenia i wyrzekając się chłopskiego rodowodu. Ale też musimy sobie jasno powiedzieć, że do tej sytuacji przyczyniają się też niektórzy rolnicy, niechętni jakiejkolwiek współpracy z innymi rolnikami, zwłaszcza w lepszym wykorzystaniu maszyn i sprzętu rolniczego. Przecież wiemy, że jest go dzisiaj bardzo wiele i nawet może i łatwiej go dostać, ale on niekiedy całymi miesiącami stoi nieużywany. Dostrzega się brak również rozsądnego planowania zasobami, jak również odpowiedniej organizacji pracy.
To wszystko nie sprzyja, a możemy nawet powiedzieć wręcz przeciwnie, odstrasza młodych od pozostawania na roli. Temu bardzo przykremu trendowi, który już trwa od dziesięcioleci, już w roku 1975 przeciwstawiał się prymas tysiąclecia kardynał Stefan Wyszyński, mówiąc: niech nikt nie myśli, że jestem przeciw awansowi społecznemu wsi, zwłaszcza jeśli chodzi o szeregi uczącej się młodzieży pochodzącej z rodzin rolniczych. Zjawisko to jest dobre i pożądane, ale idzie o to, aby było proporcjonalnie wymierzone, tak iżby wieś nie wymarła. Dlatego też wieś musi czuwać nad tym, aby się nie dać zdemoralizować przez nietrzeźwość i przez kluby tak zwanej kultury, gdzie wszystko może być oprócz kultury. Bronić się musi przed niszczycielstwem bezmyślnym, zwłaszcza przed ucieczką z zagonu ojcowskiego. Słowa przestrogi tego wielkiego przewodnika narodu są aktualne po dzień dzisiejszy. Wielu nadal opuszcza ziemię, brakuje rąk do pracy. Nadto rolnika trapią klęski żywiołowe, ale i nie zawsze sprzyjająca polityka rolna, wysokie ceny nawozów, maszyn rolniczych, środków ochrony roślin, niesprawiedliwe, często zaniżane ceny skupu zboża, żywca, brak pewnego rynku zbytu. Rolnik musi się napraszać na forach internetowych, aby sprzedać to, co ziemia zrodziła. Do tej sytuacji musimy wszyscy w jakiś sposób podchodzić z roztropnością, aby to, co ziemia wydała, plony mogły być sprzedawane. Wobec tej niełatwej sytuacji ludzi pracujących na polu, czyż nie należałoby może wziąć sobie mocniej do serca słów świętego Jana Pawła II, który podkreślał: bez wątpienia wszystkie zawody i rzemiosła są pożyteczne i ważne oraz każda praca, zatrudnienie winno być jednakowo oceniane, szanowane, poważane i wynagradzane. Ale praca na roli jest istotna i wszyscy jesteśmy dłużnikami tych, którzy się jej poświęcają. Ona wymaga ciągłości, pomysłowości, zamiłowania i poszanowania wartości tradycyjnych, przyjęcia ryzyka, umiłowania trudu i poczucia odpowiedzialności.
Kochajcie w dalszym ciągu ziemię. Wpajajcie tę miłość młodym, którzy tworzą nowe rodziny, a całe społeczeństwo winno z tych motywów być szczerze wdzięczne. Trzeba w tym miejscu wyrazić wdzięczność tym, którzy zwłaszcza w ostatnich latach włożyli wiele trudu, aby polskie rolnictwo i polskie gospodarstwa wzniosły się na wyższy poziom. To zasługa polityki rolnej Ministerstwa Rolnictwa i ostatnich ministrów, którzy skutecznie walczą w urzędach unijnych, aby uzyskać odpowiednie dodatkowe fundusze. Dzięki ogromnym dotacjom rządowym mogą się rozwijać nie tylko wielkie, ale i małe gospodarstwa. Rolnicy mniej muszą odczuwać skutki klęsk żywiołowych. Można lepiej planować samą produkcję rolną. Pojawia się szersza możliwość uczciwego zbytu produktów rolnych. Dziękujemy też panu prezydentowi, który rzeczowo i na różne sposoby wspiera plany rozwoju rolnictwa. Rolnicy mogą czuć się bardziej bezpiecznie i mogą bardziej poświęcać się swojej codziennej pracy. Dzisiejsze czytania liturgiczne podejmują wątek sprawiedliwości międzyludzkiej i wzajemnej odpowiedzialności. W pierwszym czytaniu jej stróżem jest czuwający strażnik w osobie proroka Ezechiela. W drugim czytaniu reguła, którą Paweł apostoł wyraża w słowach: oddajcie każdemu to, co mu się należy. Zaś w Ewangelii jest nim upomnienie braterskie. Wyraża się w tym troska samego Boga o człowieka słabego, pokrzywdzonego, narażonego na niebezpieczeństwo, ale też i pouczenie dla wszystkich innych, aby w swoim życiu i postępowaniu zawsze motywowani byli odpowiedzialnością, miłością i troską nie tylko o siebie samych, lecz i o innych. Korzenie sprawiedliwości znajdują się we wzajemnej miłości, która powinna przenikać każdą relację międzyludzką. Prawdziwa miłość rozbudza w człowieku pokorę, poczucie braterskie i wzajemne uszanowanie ludzkiej pracy i ludzkiego trudu. Trzeba jednoczyć siły. Trzeba lepiej i szerzej współpracować między sobą, między rolnikami. Trzeba lepszego poszanowania produkcji i planowania jej.
Aby polskie rolnictwo nie było rozczłonkowane, podzielone czy nawet skłócone, lecz by zjednoczone pozostawało zawsze, bo inaczej nigdy nie będziemy w stanie przeciwstawić się czy dotrzymać kroku rolnictwu na Zachodzie. W tym względzie własny, partykularny interes nie może być ponad wspólne, większe dobro. Takiej postawy nam trzeba. Do niej wzywa nas dzisiejsza uroczystość dożynkowa, abyśmy wszyscy razem poczuli się strażnikami naszej polskiej ziemi, abyśmy wszyscy z niej uczciwie i sprawiedliwie korzystali i abyśmy umieli dziękować Bogu, że przez ręce tych, którzy ją uprawiają, nie brakuje nam codziennego chleba. Tego chleba, który rodzi się z ciężkiej i wytężonej pracy. Tu, w tym miejscu na Jasnej Górze, za przyczyną ukochanej Matki i Królowej, zawierzamy Bogu dzisiaj wszystkie polskie rodziny rolnicze, wszystkie gospodarstwa rolne. I prosimy dobrego Boga, aby błogosławił polskiej ziemi i polskim rolnikom. Niech wyrazem tej prośby będą słowa niezapomnianej poezji. Błogosław Boże rolnika dłoni, nie dopuść nigdy nań głodu. Gdy zbiera, użycz mu chłodu. Błogosław ludziom, którzy Twą wolę spełniają w bratniej miłości. Nam budzicieli wielkich, o Panie, harfiarzy daj miłujących, a kiedy naród zbudzon powstanie, daj wodzów naród wierzących. Amen.